Jak pewna matka ośmieszyła się, próbując zwolnić nauczycielkę, która była dyrektorką. W mojej klasie pojawił się nowy uczeń. Tomek, chłopiec, którego energia nie znała granic, ale niestety nie była to ta konstruktywna energia, tylko raczej seria eksplozji, które codziennie rozrywały lekcje od środka, rzucał krzesłami, nożyczkami, robił krzywdę innym dzieciom, a największy kryzys przyszedł w Halloween, kiedy ugryzł kolegę w ramię, a potem próbował wrzucić klasowego chomika do pudełka z napisem „pokarm dla zombie”. Więc po tym incydencie zawiesiłam go na trzy dni, a następnego dnia wparowała do klasy jego mama, pani Zawadzka, w stroju sportowym i z pianą na ustach, krzycząc, że jestem niekompetentna, że Tomek to anioł i że ona uczyła jego starsze rodzeństwo w domu i doskonale wie, co to znaczy prawdziwa edukacja, a nie jakaś tam wrażliwość pokolenia Z. Twierdziła, że moje metody są przestarzałe, że dzieci się przecież kłócą i gryzą normalnie, a ja wyraźnie jestem nowicjuszką, która nie ma pojęcia, co robi i że popełniłam ogromny błąd, dając szlaban jej wyjątkowemu synowi, więc chwyciła za telefon, włączyła głośnik i zadzwoniła do sekretariatu, żądając rozmowy z dyrektorem Donaldsonem i mówiąc, że ta nauczycielka z sali numer dwanaście powinna zostać wyrzucona jeszcze dziś. Na co sekretarka odpowiedziała spokojnie, że dyrektor Donaldson odszedł na emeryturę, a teraz obowiązki przejęła nowa osoba. Dyrektor Johnson, który właśnie przebywa w sali numer dwanaście na tygodniowych obserwacjach. Wtedy pani Zawadzka zamarła, rozejrzała się po pustej klasie, w której byłam tylko ja, i zaczęła składać elementy układanki. Aż w końcu z przerażeniem zapytała, jak się nazywa ten dyrektor? A ja uśmiechnęłam się szeroko. Wstałam, podeszłam do tablicy i napisałam dużymi literami. Dyrektor Johnson, sala dwanaście. Po czym odwróciłam się do niej i powiedziałam: Dzień dobry, pani Zawadzka, to ja, jestem nową dyrektorką tej szkoły, a dzisiejsze zajęcia prowadziłam celowo, by przyjrzeć się zachowaniu Tomka z bliska. Dodałam też, że mam osiem lat doświadczenia, tytuł magistra pedagogiki i dokładnie wiem, co robię, więc pytam, czy na pewno chce pani, żebym zwolniła nauczycielkę, która tylko próbowała zapanować nad uczniem gryzącym kolegów? Wtedy pani Zawadzka zbledła, zaczęła się cofać, mówiąc coś o tym, że musi odebrać syna, ale ja tylko przypomniałam, że Tomek jest teraz w gabinecie pedagoga, gdzie czeka na nią spotkanie w sprawie jego planu interwencji behawioralnej, a kiedy usłyszała słowo konsekwencje, prawie wybiegła z klasy, a tydzień później Tomek był już zapisany do innej szkoły.